Dzisiaj wyjątkowo trudne pytanie. Za co ten haracz? Często słyszę, że opłata franczyzowa jest przesadzona. Tymczasem w większości przypadków, uwierzcie mi, jest uzasadniona. Dostajecie mocną markę, dostajecie sprawdzone procedury przez klientów, marka jest rozpoznawana, dzięki czemu szybciej i więcej zarabiacie. Poza tym otrzymujecie różnorodne wsparcie ze strony franczyzodawcy, a franczyzodawca jako właściciel tej marki naprawdę ma prawo do wzięcia pieniędzy za biznes, który wymyślił. To jest jego dzieło i on za to dzieło ma prawo wziąć pieniądze. Ale najważniejsze jest to, że franczyza jest sprawdzona i że dostajecie, kupując ją, prawie 80% szansę, że Wam się uda. Warto za to zapłacić.